Gmina Polanów jest jedną z gmin Pomorza Środkowego, położona trzydzieści sześć kilometrów od Koszalina, między morenowymi wzniesieniami liczącymi około dwieście metrów nad poziomem morza, a to już prawie góry, choć do Bałtyku jest stąd około pięćdziesiąt kilometrów. Położenie gminy oraz wspaniała przyroda sprawiają, że Polanów jest wymarzonym miejscem do wypoczynku i uprawiania turystyki aktywnej, którą umożliwiają liczne szlaki piesze, ścieżki rowerowe oraz konne. Ziemia polanowska ma bardzo długą historię i bogate dziedzictwo archeologiczne. Świadczy o tym zachowany zespół kurhanów w miejscowości Żydowo. Współczesny Polanów jest niewielkim, urokliwym miastem położonym u stóp Góry Warblewskiej, liczącej sto siedemdziesiąt metrów nad poziomem morza. Góra ta charakteryzuje się odpowiednimi predyspozycjami do jej zagospodarowania na Pomorskie Centrum Sportów Zimowych. Wiąże się to z budową wyciągu narciarskiego, całorocznej rynny saneczkowej czy też z budową platformy widokowej. W samym Polanowie warto obejrzeć stodwudziestometrowy czerwony most, który jest pozostałością po nieistniejącej już linii kolejowej do Korzybia. Jednym z ciekawszych miejsc Polanowa jest Święta Góra Polanowska, na której obecnie znajduje się pustelnia franciszkańska, nawiązująca architekturą do dawnego budownictwa kaszubskiego.
Nawojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże.
W pobliżu pustelni zlokalizowane jest cudowne źródełko, które dawniej przyciągało setki pielgrzymów wierzących w uzdrawiające właściwości wody z jego źródła. Warto odwiedzić Żydowo, gdzie u podnóża wzniesienia zlokalizowana jest elektrownia szczytowo-pompowa z lat sześćdziesiątych, wykorzystująca osiemdziesięciometrową różnicę poziomów wody między dwoma jeziorami. Z tego samego wzgórza rozpościera się piękny widok na Dolinę Radwi. W Wieleniu uwagę przyciąga siedemnastowieczny szachulcowy kościół posiadający barokowe wyposażenie z bogato rzeźbionym ołtarzem i amboną.
Krąg to malownicza miejscowość otoczona od strony wschodniej sześcioma jeziorami. Znana jest z renesansowego zamku, w którym dziś znajduje się hotel. Przy zamku zlokalizowana jest barokowa kapliczka z kryptami dawnych właścicieli Podewilsów. Niezwykłość charakteryzująca gminę Polanów to dwustuletnia Aleja Bukowa pomiędzy Jacinkami a Nacławiem. Jest ona pomnikiem przyrody liczącym czterysta buków, które tworzą żywy tunel. Jest to zjawisko jedyne w Polsce. Zaś na skalę europejską można podziwiać największe skupisko mrówki ćmawej w Kościernicy, zwane przez leśników Aleją Mrówki Ćmawej. Chyba słusznie. W typowo agroturystycznej miejscowości Rekowo można zwiedzić leśną architekturę ogrodową w utworzonym Parku Leśnika. Rozwijająca się infrastruktura umożliwiła najmłodszym zabawy na bezpiecznych placach zabaw. A bogate życie kulturalne gminy przyciąga wielu turystów, którzy uczestniczą w cyklicznych imprezach, na przykład w międzynarodowym zlocie motocykli nad zalewem. Polanów. Tę gminę po prostu trzeba poznać. Więcej informacji na stronie w w w kropka polanow kropka p l.